Небо звіщає про Господню славу. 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 Небеса розповідають про Божу славу, а небозвід сповіщає про його рук творіння. День дневі передає слово, а ніч ночі знання сповіщає. Небо звіщає про Господню славу. Немає мови, немає слів, де би не чулися голоси їхні. По всій землі вийшло їхнє відлуння, і їхні слова до кінців віку. Небо звіщає. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Słowo Boże żywe i діяльне, воно розрізняє думки і наміри серця. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу, коли Ісус говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив омивань, здивувався. А Господь промовив до нього: Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє?
Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Oto słowo Pańskie. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani i drodzy w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne, wielebne siostry zakonne, drogie nasze parafianie, umiłowane Boże dzieci. Jak ważna jest dla nas ofiara. Zaofiarować Panu Bogu siebie i swoje życie. Tak jak Pan Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii, zaofiarować to, co jest wewnątrz, to, co jest w środku. Bo my nauczyli się, i to jest też bardzo dobrze, nauczyli się ofiarować to, co zewnętrzne, na przykład naszą pracę, nasz dom, rodzinę, nasze obowiązki, możliwe naszych sąsiadów, ludzi, z którymi spotykamy się w życiu. I to wszystko, co jest na zewnątrz, to wszystko, co jest nadokoła nas. Ale jak ważne jest, żeby zobaczyć i zauważyć to, co jest w duszy, to, co jest w sercu. I z tego, jak Pan Jezus mówi, dać na ofiarę miłostynię, jałmużna, jałmużna, miłostynia. Jak to jest ważne, żeby my zaofiarowali to, co mamy w sercu, na przykład nasze pragnienia, nasze oczekiwania, nasze trudności, cierpienia, które przeżywamy w sercu, w duszy, ale też nasze radości, te momenty, kiedy jesteśmy szczęśliwi, żeby zaofiarować to Panu Bogu. I dzisiaj, jak czytamy Ewangelię z 11 rozdziału Świętego Łukasza, możemy zauważyć jedno słowo, jedną sytuację, która dzisiaj czasem już jest niezauważalna. Faryzeusz, który zaprosił Pana Jezusa w goście do siebie, zobaczył, że Pan Jezus nie zrobił obrzędu umywania, тобто nie pomył sobie ręce, tam był specjalny obrzęd, tak jak my wchodzimy do domu, trzeba wytrzeć obuwie, nasze jakiś, powiedzmy, zrobić też taki obrzęd, potrzepać się, jak jest tam, nie wiem, może palto zamurane, zabrudzone, trzeba powiesić swoje rzeczy, wejść do domu, czasem trzeba zmienić to obuwie albo bosym wejść, zależy jak tam jest w domu usprzątane. I to jest pewien obrzęd. I właśnie Pan Jezus, wchodząc do tego domu faryzeusza, nie zrobił tego obrzędu i zauważył to. Zauważył to faryzeusz i bardzo był zdziwowany. Dzisiaj, na wielki żal, niestety ludzie nie zawsze potrafią się dziwować i nie zawsze potrafią zauważać takie niby to drobne rzeczy, ale bardzo ważne. Czyli to oznacza, że dzisiaj w świecie tracimy taką czujność, taką delikatność. Trzeba być wyczulonym, trzeba być naprawdę człowiekiem, który zauważa wiele rzeczy. Trzeba być człowiekiem, który potrafi powiedzieć prawdę, jeżeli zauważy coś nie tak. Ja kiedyś tak sobie myślałem i zadawałem pytanie na przykład w szkole, jak my jeszcze byli uczniami. Cała klasa dzieci, wtedy wiele dzieci uczyło się w szkole i w czasie lekcji, podczas uroków na przykład nauczycielka dawała zauważenia, jakieś tam uprzedzenia. I ja sobie myślałem, no skąd ona widzi, nas tak wiele. Każdy coś tam pisze w zeszycie i któreś dziecko tam czy w okno zapatrzyło się, czy przestało w zeszycie pisać, czy coś tam szuka w torbie. I ona mówi, proszę uważać, proszę słuchać, tak? Zapiszcie jeszcze raz. I ja sobie myślałem, jak ona to widzi, jak ona zauważa. Kiedyś szliśmy z mamusią koło kościoła, odwiedzaliśmy naszych krewnych, naszą rodzinę. Zawsze to było w zwyczaju u nas w niedzielę po mszy świętej. I przychodzili obok świątyni i mama mówi do mnie, widzisz, ten człowiek nie przeżegnał się. Ja mówię, ja nie wiedziałem, no to trzeba patrzeć się. Ty tak nie rób. Zawsze jak przychodzisz koło kościoła, trzeba przeżegnać się. Ja sobie myślałem, no jak tak mama widzi wszystko, idzie ze mną i widzi wszystkich ludzi.
I potem jakoś tak zacząłem zwracać też uwagę, żeby być człowiekiem, który widzi troszkę szerzej, który zauważa różne rzeczy. I potem, kiedy już przyszedł czas, że trzeba było jeździć samochodem, już nauczyłem się na kierowcy i potem jechali my z mamą, już wiozłem mamę samochodem i mówi: o zobacz mamo, tutaj w tej maszynie, w tym aucie niezamknięte drzwi. Kierowca usiadł i tak szybko gdzieś nie zamknął drzwi, a mama mówi: oj, ty też to widzisz. I wtedy zrozumiałem taką jedną duchową rzecz, że trzeba być bardzo czujnym. Trzeba wiele rzeczy zauważać. My nieraz mówimy, a to małe dziecko, to ono jeszcze się nauczy, a to jeszcze jemu później powiedzą, a to może ktoś zwróci uwagę. I potem wszystko tak ucieka. Wszystko dzieci przyjmują tak, jakby to miało być. Ale trzeba zwracać uwagę. Trzeba zwracać uwagę w kościele, w szkole, w domu, na podwórku. I ten faryzeusz, chociaż na pierwszy pogląd jest jakby źle oceniony w Ewangelii, bo szuka takiej zaczepki w Pana Jezusa, ale on ma taki dobry charakter człowieka, który potrafi być czujnym, człowieka, który potrafi zauważyć i człowieka, który mówi o tym. Był zdziwowany, to widać to było na twarzy, widać to było w jego postawie i Pan Jezus też to zauważył i mówi: zwróćcie uwagę na to, co jest w środku, bo wy, faryzeusze, myjecie naczynia na zewnątrz, robicie wszystko, żeby było dobre, ładne, piękne, ale jak ważne jest to, żeby też umyć swoją duszę, jak ważne jest to, aby wewnątrz zauważyć jakiś nieporządek i posprzątać. Posprzątać w swoim sercu, w swojej duszy, w swoim życiu duchownym. I dzisiaj Ewangelia mówi nam o takich minimum dwóch ważnych sprawach. Pierwsze to być człowiekiem czujnym, takim wyczulonym, delikatnym. Człowiekiem, który potrafi wszystko zauważyć i zauważyć przede wszystkim Pana Boga. Zauważyć Pana Boga. Ten faryzeusz był na tyle uważny, że zapraszając Pana Jezusa do siebie, widział nawet, jak On postępuje. Zauważyć Pana Boga to jest dla nas zbawienne. A druga sprawa, druga rzecz to jest ta, żeby zwrócić uwagę na duchowne życie nasze. Bo my możemy wszystko w domu zrobić, na ogrodzie, dobrze wyglądać przed sąsiadami, mieć dobre relacje z innymi przyjaciółmi, Ale czy my jesteśmy w zgodzie z Panem Bogiem? Czy u nas w duszy jest wszystko tak, jak powinno być? Dlatego dzisiaj ta Ewangelia mówi nam: uczyńcie jałmużnę, uczyńcie tą miłostynię. Dajcie na ofiarę to, co jest wewnątrz, aby dobry Bóg wszedł do naszego serca, do naszej duszy, abyśmy nie zabraniali Panu Bogu żyć, mieszkać w nas, aby Pan Bóg z naszej duszy uczynił sobie niebo. I wtedy, jeżeli my zaofiarujemy samych siebie Panu Bogu, to będziemy też szczęśliwi z tego, że Bóg ofiaruje nam wieczność, ofiaruje nam niebo, że On przychodzi do nas w każdej mszy świętej i ofiaruje siebie całkowicie dla nas. I my Go przyjmujemy w Słowie Bożym, w Komunii Świętej. Jesteśmy zjednoczeni z Panem Bogiem. I dlatego dziękujemy Panu Bogu za dar przebywania Boga w naszym sercu. I prosimy, abyśmy kiedyś też w niebie wiecznie z Bogiem przebywali. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zanieśmy nasze ufne prośby i błagania do Wszechmogącego Boga przez przyczyny Matki Najświętszej wstawiennictwo świętego Antoniego. Modlimy się za Kościół Święty i powszechny, za chrześcijan, aby każdy, kto należy do Kościoła, był dobrym narzędziem zbawienia w rękach Pana Boga dla innych ludzi, którzy Boga szukają. Ciebie prosimy. Modlimy się za intencje mszy świętej, które my zaczytali na początku liturgii, także za te intencje, jakie jest w naszym sercu, abyśmy ofiarując nasze życie Panu Bogu, mogli wiernie służyć Chrystusowi. Ciebie prosimy. Modlimy się za nawrócenie naszej krainy, naszych ludzi oraz tych wszystkich, którzy nie potrafią żyć Bożą miłością i pokojem. Modlimy się za te kraje, gdzie toczą się wojny, aby dobry Pan Bóg obdarzył wszystkich swoim pokojem i miłością. Ciebie prosimy. Modlimy się za zmarłych naszych, osobliwie za tych, za kogo nie ma kogo się modlić, żeby Pan Jezus, przebaczając im grzechy, przyjął ich do nieba. Ciebie prosimy. Modlimy się za nas samych obecnych na tej mszy świętej, aby dobry Pan Bóg wysłuchał nasze prośby i modlitwy i obdarzył nas łaską zbawienia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Ciebie, Ojcze, wysłuchaj nasze modlitwy i uczyń nasze posługiwanie Tobie szczerym i wdzięcznym i obdarz nas prawdziwą miłością przez Chrystusa Pana naszego. Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało.